Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg tysiąca subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. Dzisiejszego wydania nie można zacząć bez kanonicznego cytatu. Jesteś najżałośniejszym piratem, o jakim słyszałem. Ale słyszałeś o mnie. O piratach słyszeli już absolutnie wszyscy. Opaska na oku, drewniana noga, rum, papuga, skrzynia umarlaka to jest kanoniczny wizerunek. Ale jak to wszystko wyglądało naprawdę? Jak żyli flibustierowie? Kim byli w rzeczywistości? Jak zarabiali i jak wydawali? O tym dzisiaj porozmawiamy. Zaraz po odkryciu Ameryki rozpoczęła się kolonialna gorączka. Obowiązywała zasada: kto pierwszy, ten ma rację. A w Ameryce pierwsi byli Hiszpanie. To po pierwsze bajecznie ich wzbogaciło, a po drugie uczyniło głównym celem dla piratów z całego świata. Chętnych do rabowania hiszpańskich statków natychmiast znalazło się bardzo wielu. Flota, zarówno wojenna, jak i handlowa, nie obiecywała nic oprócz ciężkiej służby za czysto symboliczne pieniądze. Natomiast szczęśliwy pirat mógł się wzbogacić w ciągu kilku lat albo zginąć, ale ryzyko było warte podjęcia. Na Karaiby ściągnęli awanturnicy wszelkiej maści. Dlaczego akurat Karaiby? Ponieważ tędy Hiszpanie transportowali do Europy bogactwa wydobyte w Nowym Świecie, głównie srebro. Konwoje tak zwanej Talsansan Srebrnej Floty były upragnioną zdobyczą. Tymi samymi wodami szły tytoń, cukier, czarni niewolnicy. Krótko mówiąc, trzeba było tylko nie ziewać. Region okazał się idealny dla piractwa. Mnóstwo wysp z dogodnymi przystaniami i kupą różnych jurysdykcji, a także akwen o kolosalnych rozmiarach, którego Hiszpania, no, przy całym swoim pragnieniu, nie mogła kontrolować. W tysiąc sześćset dwudziestym piątym roku piraci w służbie francuskiej wykonali ważny krok. Zajęli wyspę Saint Kitts. A jeszcze pięć lat później małą wysepkę, która nazywała się Sodkany Tortuga. Anglicy starali się od nich nie odstawać i w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku odebrali Hiszpanom miasteczko Tamamo Cagway na Jamajce i przemianowali je na Tara Port Royal.
Od tego momentu zaczęła się kronika Złotego Wieku Piractwa. Terminy: pirat, korsarz, kaper. Tutaj trzeba wyjaśnić terminologię. Pirat, korsarz, kaper to wszystko rzeczy podobne, ale różne. Pirat to morski przestępca, bez statusu i państwowego parasola. Bezprawnik jednym słowem. Wrogie są mu wszystkie rządy, może tylko spieniężyć zrabowane na czarnym rynku, a potem spróbować znów udawać zwykłego marynarza. Jeśli takiego Kenanans Johna Silvera Bagiano złapią, to czeka go tylko jedno – szubienica. Wbrew stereotypom piraci nie pływali stale pod czarną flagą z trupią czaszką i piszczelami. Wznieśli ją na krótko, tuż przed samym abordażem. Przez resztę czasu na maszcie powiewało coś niegroźnego, żeby nie straszyć ofiar przedwcześnie i nie przyciągać uwagi okrętów wojennych. Z te korsarzami historia jest inna. Korsarz to kapitan, który otrzymał od jednego z państw patent, czyli zezwolenie na rabowanie statków wrogich krajów. Korsarz działa zgodnie z zasadami i nawet musi udowadniać legalność swojej zdobyczy w specjalnym sądzie łupowym. Za to nie ma problemów z legalizacją. Człowiek w pracy, wszystko w porządku, może iść z podniesioną głową i do karczmy, i do burdelu. W razie czego nie można go wieszać, jest jeńcem wojennym. Krótko mówiąc, opłacalne zajęcie. Inne określenia i symbole. Oprócz korsarzy byli jeszcze pakasta, kaperzy lub tamdandas, prywaciarze. Ale różnica jest czysto językowa. Korsarz to po francusku, prywaciarz po angielsku, a kaper to bardziej do Holendrów. Jest jeszcze termin katodiś flibustier, ale to już pojęcie geograficzne, rozbójnik morski, który działa właśnie na Morzu Karaibskim. Poza czaszkami, klepsydrami i sercami. Czasem na pirackich flagach można było spotkać i symbolikę kwiatową. Tak, byli francuscy korsarze, stając się piratami, czasem zachowywali na swoich czarnych płótnach królewską lilię, przypominając o swoim pochodzeniu. A w balladach i legendach o piratach indyjskich wspomina się flagi z kwiatami hibiskusa, które interpretowano jako emblemat pokoju i życia. Działanie w szarej, szarej strefie. Oczywiście w praktyce zdarzało się różnie. Wielu korsarzy działało w szarej, szarej strefie. Powiedzmy, wojna się skończyła, dyplomaci podpisali traktat pokojowy, ale przecież nie puści się teraz tego pięknego galeonu. A o pokoju nie wiedzieliśmy. Przepraszamy, byliśmy na morzu, wiadomości docierają do naszych dzikich miejsc bardzo wolno. Wielki Henry Morgan na przykład złupił Panamę już po zawarciu pokoju między Anglią a Hiszpanią. List o pokoju dogonił go już w drodze. No i co teraz? Odwoływać tak obiecującą wyprawę? W rezultacie w Panamie Morgan zdobył ogromny łup, znaczną część którego wydał na łapówki dla sędziów w Londynie. Sędziowie wszystko zrozumieli poprawnie, a Henry wrócił na Karaiby już jako wicegubernator Jamajki. Nieoficjalnie na Karaibach obowiązywała zasada nie ma pokoju za linią. No peace beyond the line. To znaczy na zachód od Wysp Kanaryjskich i na południe od zwrotnika Raka trzeba było zrobić coś zupełnie dzikiego, żeby to zostało uznane za akt wojny, a nie nieszczęsny incydent. Tak można powiedzieć, co dzieje się na morzu, to zostaje na morzu. Najważniejsze, żeby bez świadków. Społeczność flibustierów. Wszyscy piraci, a także korsarze, prywaciarze i kaperzy, byli do siebie podobni. Zazwyczaj byli to młodzi Anglicy i Francuzi, rzadziej Holendrzy, ale trafiała się każda egzotyka – Włosi, Hiszpanie, Portugalczycy, a nawet Szwedzi. W załogach było wielu Afrykańczyków. Na plantacje sprowadzano tłumy niewolników. Ci czasem uciekali, a dokąd ma się udać prosty chłopak? Czasem niewolników trzymali i sami piraci. Ludzie, którym w domu wszystko szło dobrze, bardzo rzadko trafiali na pirackie statki. Arystokraci tam prawie nie występowali, podobnie jak w ogóle ludzie wykształceni. Stede Bonnet, który porzucił bogatą posiadłość i poszedł na pirata z chęci przygody, a na pokładzie założył bibliotekę, to egzotyka. Czasem piratami zostawali różni. Wygnańcy polityczni i religijni, na przykład francuscy hugenoci. Ale główna masa piracka składała się ze zwykłych młodych przestępców, dezerterów, bandytów i awanturników. Sam Morgan zaczynał jako zwerbowany robotnik. Kogo na statkach praktycznie nie było, to kobiet. Istnieje historia dwóch piratek. Anne Bonny i Mary Read. Obie pływały w załodze pirata Jacka Rackhama, zwanego Chanara Calico Jack. Obie były dość bezwzględne, na przykład nalegały, by mężczyźni zawsze zabijali świadków. Obie skazano na powieszenie, ale nie powieszono, ponieważ obie oświadczyły w sądzie, że są w ciąży. To chyba jedyny przypadek kobiecego piractwa. Ogólnie rzecz biorąc, piraci bardzo źle odnosili się do pomysłu zabierania kobiet na pokład. Nie z powodu seksizmu czy przesądów, a po prostu, żeby nie doszło do walki na noże o nie. Bo kobiety na brzegu kobiety zazwyczaj czekały na piratów na lądzie.
Na Tortugę sprowadził je a Bertrand d'Ogeron, gubernator kolonii, człowiek przedsiębiorczy i można powiedzieć urbanista. Specjalnie sprowadził z Francji partię przestępczyń i prostytutek. Na pożegnanie je wychłostano, a po przybyciu urządzono aukcję, na której każdy pirat mógł kupić sobie żonę. Brzmi ponuro, ale dla kobiet było to podniesienie statusu. W domu były uważane za nikogo, a na Tortudze stały się legalnymi żonami lokalnych, że tak powiem, przedsiębiorców. Inicjatywa okazała się ważna społecznie. Kobiety nie pozwalały mężom przepijać całego łupu, prowadziły gospodarstwo, a niektóre zajmowały się rzemiosłem, a nawet polowaniem. Życie na morzu i organizacja statku mężów widywały niezbyt często. Większość życia pirat spędzał na pokładzie statku. Miejsce to było niezbyt przyjemne. Same pirackie statki zazwyczaj były niewielkie. Slupy, szkuty, brygantyny. Edward Teach, zwany Czar Czarnobrodym, pływał na czterdziestodziałowym okręcie. Bartholomew Roberts na trzydziestodwudziałowym, ale takie fregaty to raczej wyjątek. W środku było bardzo ciasno, na tyle, że piraci starali się nie trzymać zbędnych dział, żeby zaoszczędzić miejsce. Ostrzeliwanie zdobyczy i tak nie miało sensu. No, zatopisz ją, a co dalej? Natomiast ludzi na każdym wraku starano się napchać maksymalnie. Przewaga liczebna była głównym argumentem przy abordażu. Tu też jechały zwierzęta jako zapas prowiantu. Wody brakowało, szybko się psuła. Umyć się? Deszcz spadnie, to się umyjesz. Potrzeby załatwiano za burtę. Z rozrywkami nie było najlepiej. W wolnym czasie piraci pili, grali w karty, w kości, a jeszcze słuchali muzyki. Czasem w tym celu specjalnie porywano muzyków, których zmuszano do grania nawet podczas bitwy. W pozostałych aspektach wiele zależało od kapitana. Bartholomew Roberts, jeden z najbardziej brawurowych piratów w historii, był też autorem jednego z najbardziej szczegółowych kodeksów pirackich. Roberts zezwalał na picie, ale zabraniał gier hazardowych. Mogło być i odwrotnie. Zakaz picia do końca rejsu, a kości proszę bardzo. Za ukrywanie łupu lub dezercję jedni rozstrzeliwali, inni wysadzali na bezludnej wyspie z butelką wody i karabinem. Dyscyplina.
U piratów była w ogóle żelazna, inaczej wszyscy by zginęli w pierwszej walce. Piraci szczególnie nie protestowali, pod wieloma względami żyło im się znacznie lżej niż na flocie handlowej. Kupcy starali się brać małe załogi, żeby oszczędzać na pensjach. W rezultacie na jednego człowieka przypadała kupa męczącej pracy z żaglami. U piratów było odwrotnie. Kiedy na pokładzie w oczekiwaniu na abordaż męczy się dwieście osób, wolne ręce zawsze są. O flocie wojennej nie ma co mówić. Tam służyć było na tyle odrażająco, że załogi uzupełniano głównie siłą i oszustwem. Podział łupu i struktura piracki statek w porównaniu z innymi statkami wyglądał jak demokratyczne przedsiębiorstwo. Kapitana i marynarzy łączyły wspólne cele i wspólne interesy i rozkazy wykonywano dobrowolnie. Podział łupu był ściśle regulowany. Wszystko zbierano w jedną kupę, a potem dzielono na na udziały. Ukryć coś przed towarzyszami było trudno. Osobista przestrzeń na statku nie istniała. Najpierw wydzielano udział króla, jeśli mowa była o korsarzach. Potem żabaka udział kapitana, udział specjalistów, typu cieśla lub chirurg. I wreszcie udziały szeregowych. Nierówność nie była popierana. U tego samego Robertsa kapitan otrzymywał zaledwie dwie udziały szeregowego. Sam Roberts i tak był o wiele bogatszy od swoich ludzi, ponieważ umiał nie przepijać zrabowanego. Natomiast u Morgana kapitanów można uważać za praktycznie wywyższoną arystokrację. Otrzymywali aż osiem standardowych udziałów. Osobno ustalano odszkodowania za okaleczenia. Ręka, noga, oko, palec. Piratowi opłacano wszystko, co stracił w walce. Klasyczne drewniane nogi, opaski na oko i inne grube protezy naprawdę istniały. Chirurg. Na pokładzie cieszył się szacunkiem i poważaniem, ponieważ jeśli chirurga nie było, rany obrabiał kapitana cieśla za pomocą piły i siekiery. Chirurgia tamtych czasów, prawda, nie posunęła się wiele dalej, więc pirat z odpiłowaną nogą w ogóle nikogo nie dziwił. Do abordażu już się nie nadawał, ale mógł zostać w załodze jako kucharz, sternik lub inny cenny specjalista. Jeden z pierwszych francuskich korsarzy, François Leclerc, właśnie chodził na protezie i miał dość przewidywalny przydomek. Drewniana noga.
Kwatermistrz i abordaż specjalistów i w ogóle oficerów było niewielu. Bosman, kanonier, cieśla, kucharz, lekarz i jeszcze ta bombardier, odpowiadający za beczki z wodą, plus jeden lub dwóch pomocników kapitana, to wszystko. Osobno stał kwatermistrz. Służył on jako arbiter w konfliktach między członkami załogi, miał prawo karać, reprezentował załogę w sporach z kapitanem, odpowiadał za dyscyplinę, a w walce kierował drużyną abordażową. Kiedy w Wyspie Skarbów Silver przedstawia się jako kwatermistrz, ma się na myśli, że ten człowiek jest bardzo poważny i dość straszny. Jak już powiedziałem, z dział piraci strzelali dość rzadko i starali się wziąć ofiarę abordażem. Najlepiej z zaskoczenia, nie dając jej się opamiętać. Ale zdobyć statek lub nawet miasto to pół biedy. Trzeba było jeszcze zebrać wszystko, co cenne, włącznie z tym, co ukryte. Tak więc po walce obowiązkowo rozpoczynały się tortury. Najgorzej mieli ci, którzy nie mieli nic do oddania. Takich mogli torturować na śmierć, a potem wzruszyć ramionami. No proszę, nie kłamał. Od miast zazwyczaj żądano okupu, a w przypadku odmowy palono. Zmierzch piractwa. Załóżmy znany pirat Michel de Gramont, kiedy zajął port Veracruz, nie przejmował się grabieżą, a wziął pieniędzmi i w rezultacie zdołał uciec przed pościgiem. Ale jeśli był czas, to oprócz pieniędzy zabierano towary. Na przykład kiedy Basiek François l'Olonnais zdobył Maracaibo, dostały mu się duże partie tytoniu, kakao i tabejtarwej niewolników. Zdobył miasto. To brzmi imponująco, ale realnie chodziło o niewielkie potyczki. Słynny rajd Morgana na Włoszczowsce Portobello, port, skąd wypływały do Europy hiszpańskie srebrne floty, to tysiąc pięćset piratów przeciwko osiemdziesiąt żołnierzom garnizonu. W tych przypadkach, gdy flibustierowie natykali się na opór prawdziwych jednostek bojowych lub okrętów, wynik był przewidywalny. Samych piratów też było stosunkowo niewielu. Zazwyczaj w każdym konkretnym momencie piractwem na Karaibach zajmowało się dwa lub cztery tysiące osób. Morgan zebrał na wyprawę na Panamę w tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym roku tysiąc osiemset ludzi.
I to był rekord. Piraci żyli krótko. Jeśli morski wilk nie zrywał z tym po kilku udanych wyprawach, to po trzech latach ginął w walce, tonął lub umierał z chorób. Jak piraci wydawali pieniądze? No, głównie przepijali w bazie. I żeby naprawdę wzbogacić się na piractwie, trzeba było otworzyć karczmę lub burdel. Na jednego Henry'ego Morgana, który się dorobił, przypadały tysiące biedaków, którym nie dostawało się nawet grobu. W osiemnastym wieku piractwo karaibskie zaczęło zanikać. Region został plus minus zagospodarowany. I teraz bogacili się tu handlarze niewolników, dostarczający niewolników na plantacje, a piraci wszystkim przeszkadzali. W latach tysiąc osiemset dziesiątym rozpoczęły się masowe rajdy flot po akwenie Morza Karaibskiego. Flibustierów łapano i wieszano. Mimo całego swojego anarchicznego ducha, piractwo mogło istnieć tylko w szarej strefie i tylko pod skrzydłem tego czy innego państwa. Próby zbudowania kabacji wolnego państwa pirackiego zazwyczaj kończyły się tym, że przybywał okręt liniowy i wszystkich rozpędzał. Najdłużej utrzymała się wolna przystań Tatau Nassau na Bahamach. Istniała od tysiąc osiemset szóstego do tysiąc osiemnastego roku, całe dwanaście lat. Ale tu piraci działali już jak to było mafia. Gubernatorów przekupywano, a sami rządzili się bezkarnie pod ich osłoną. Potem w Europie skończyła się kolejna duża wojna. Zwolniły się okręty wojenne i do Nassau przybyła eskadra z jasną propozycją. Kto się tat, ten nawróc i dostanie a amnestię. A kto nie, tego mstaltem powiesimy. Wielu odmówiło i piratowało jeszcze kilka lat. Ale w końcu Roberts i te Czarnobrody zostali zabici w walce. Większość ich kolegów powieszono, a epoka piratów dobiegła końca. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąc, tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę wesprzyjcie mnie, klikając przycisk subskrybuj. Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.